Jesteśmy na stadionie w Tambach, 10 km od Iten. Mariusz robi trening 12 razy 1000. Ostatnie powtórzenie. Właśnie zaczęli. Z Mariuszem biega Mark, nasz kenijski pacemaker. Chłopaki biegną w tempie 3:04 km. Jesteśmy na wysokości 1940 metrów nad poziomem morza, czyli troszkę niżej niż w Iten, ale ciągle bardzo wysoko. Ale jest wyraźna różnica w ilości tlenu w powietrzu. 2 minuty. Brawo, Mariusz! Jest! Brawo! Good job, Mark!
Okay.
Mariusz, powiedz coś do przyjaciół z Facebooka.
Kuba, pan Runner, dzięki za nominację. No, tak, że tak się oddycha w Kenii, sorry. Nominuję moją kochaną żonę Anię, oczywiście z Zosią w wózku. To jest jeden. Dwa. Nominuję Arka Gmurczyka. Pokażę, co potrafi. Trzy. Sebastiana Dymka. I cztery, uwaga, Sebastian Matwiejczyk. <laughs> Dzięki. Miłej zabawy.
I tyle przekazu z Tambach w Kenii.